Jak to możliwe, że Darth Vader został pokonany przez Cere w Star Wars? Pokonany? Cere i Cal ledwo uniknęli śmierci, ratując się ucieczką do oceanu. Cere na początku zaskoczyła Vadera, rzucając w niego mieczem świetlnym i blokując mu drogę, ale walka trwała krótko. Vader trafił ją 3 razy i odrzucił na kilka metrów. W akcie desperacji Cere sięgnęła po ciemną stronę, gromadząc ogromną moc. Na chwilę zmusiła Vadera do uklęknięcia, ale to nie wystarczyło. Vader pochwalił jej gniew, po czym spokojnie wstał i ruszył na nią. Nie walczył na poważnie, jedynie bawił się jej desperacją, próbując sprowokować ją do całkowitego poddania się ciemnej stronie. Gdyby naprawdę chciał ją zabić, zrobiłby to natychmiast i bezlitośnie. Warto dodać, że w tym czasie był Sithem dopiero od 5 lat i jeszcze nie osiągnął swojego szczytu mocy. Mimo to już wtedy przewyższał wszystkich bohaterów Fallen Order pod względem potęgi. Zostaw suba i lajka!